Tak, świeczka zapachowa to jest bardzo dobry pomysł, żeby właśnie wyjść z głowy i się uziemić, ponieważ angażuje trzy, a nawet cztery nasze zmysły. Jak zapalasz tą świeczkę, to skup się po prostu tylko i wyłącznie na tym rytuale, na tym momencie, na tym, co robisz w danej chwili. Po pierwsze, tak jak wspomniałaś w komentarzu, jest to zapach. Po drugie jest to wzrok, ponieważ możemy popatrzeć, jak ten płomyk sobie tańczy. To jest też takie uspokajające i kojące. No i po trzecie dotyk. Możemy poczuć ciepło od tej świeczki, jakie ona oddaje. Możemy sobie delikatnie ogrzać dłonie nad tym płomykiem. No i czasami świeczka zapachowa może też angażować słuch, zwłaszcza jeśli ma taki drewniany knot wtopiony, to wtedy wydaje taki bardzo przyjemny dźwięk takiego mini ogniska. No i takie właśnie uziemienie w tu i teraz, skupienie się na danej czynności e, pomaga wyjść z głowy. Także super komentarz, bardzo Ci za niego dziękuję. Ale tu ptaki śpiewają, po prostu nie mogę. No, pięknie.